Sytuacja w aptece. Proszę pana, macie jakiś dobry szampon, krem lub inne lekarstwo na porost włosów? Na no pewnie, że mamy. A działa? Panie, rewelacja! Nowość na rynku, prosto z najlepszych laboratoriów. Widzi pan tego wąsacza za ladą? Tak, widzę. To moja teściowa, chciała nakrętkę zębami odkręcić. Złota rybka raz na rok wyjeżdżała na urlop. W zastępstwie zostawiła swojego najlepszego przyjaciela, aligatora. Po powrocie złota rybka pyta się aligatora, czy ktoś przychodził z życzeniami. Powiesz, była dziewczyna, chciała małego pieska, to jej dałem tego, co złapałem sobie na kolację. Był też facet, chciał mieć przyrodzenie takie długie, że sięgałoby do podłogi. I co, udało się? Tak, odgryzłem mu obie nogi. Idzie Jasiu z ojcem przez parks z naprzeciwka idzie facet. Ja się mówi do faceta dzień dobry. Ojciec zdziwiony pyta. Kim jest ten gość? I skąd go znasz? Eto, on pracuje jako sprzątacz. A skąd o tym wiesz? Jak ty wychodzisz do pracy, to on przychodzi od ogrodu, puka w szybkę i pyta mamy czy teren jest już czysty. Mamo, dlaczego dajesz mi taki mały kawałek ciasta? Kochanie, to dla Małgosi. Dla Małgosi? Taki duży? Chłopak pojechał ze swoją dziewczyną za miasto, zatrzymali się na parkingu, zaczyna całować swoją ukochaną, po chwili zaczynają się kochać w samochodzie. Po wszystkim dziewczyna mówi. Nie wiedziałam, jak ci to powiedzieć, ale teraz gdy sytuacja sprzyja, powiem ci moją tajemnicę. Jestem prostytutką i za ten numerek musisz zapłacić 200 zł. Chłopak niechętnie ale zapłacił, wyjął papierosa, odpalił i siedzi w milczeniu. Dlaczego nie jedziemy? Wiem, że powinienem Ci to wcześniej powiedzieć, ale jestem taksówkarzem i w tym momencie taksometr pokazał 300 zł.